Cześć, siemandero ludzie, witam Was w pierwszym odcinku w roku 2021 i od razu na wstępie tego nagrania chciałbym życzyć Wam i sobie, oby ten nowy rok był dla nas zdecydowanie lepszy niż stary 2020, który jak dla mnie ciągnął się naprawdę w ślimaczym tempie. W dzisiejszym odcinku zobaczycie sobie kilka ptaszników, które dotarły do mnie wczoraj, bo tak się bardzo fajnie złożyło, że miałem przyjemność poznać osobiście swojego patrona Marcina, który naprawdę przyczynił się tutaj mocno do rozwoju hodowli, którą oglądacie za moimi plecami. Mam nadzieję, że odcinek wyjdzie fajny, że Wam się spodoba, ale standardowo przed nim drobny urywek co nowego na hodowli. Zapraszam! No przyjacielu, przyszedł czas się pożegnać. Dzisiaj jedziesz w świat. Mam nadzieję, że Marcin będzie z Ciebie zadowolony, ale będę Cię dobrze wspominał. Pająk, który dzisiaj jedzie w świat, jest objęty ochroną CITES. Oczywiście wszystko musi być tutaj zgodnie z literą prawa w razie kontroli. I tutaj załączam Marcinowi odpowiednie dokumenty do ptasznika. Skoro trafiła się okazja, postanowiłem jeszcze dać tutaj Marcinowi w prezencie jedno z pierwszych sklejonych przeze mnie terrariów. Oczywiście jest wystrojone, no ale Marcin dużo zrobił dla mnie i mojej hodowli, a więc dostaje ode mnie taki prezent. A i widzicie dorosłą samicę Pterinochilus murinus usambara, o którą ostatnio już zaczynałem się martwić, bo dopiero po 2 tygodniach spędzonych w tym pojemniku, zobaczcie, zaczęła wić jakieś konkretniejsze ilości pajęczyny, a już się bałem, że coś będzie tutaj nie tak. No ale całe szczęście, jak widzicie, pusia ma się dobrze i robi sobie nowe gniazdko, także fajnie. A to jest prezent dla mnie od mojego patrona Marcina. Naprawdę świetny gość, słuchajcie, zobaczcie, dostałem takie wielkie pudło z ptasznikami i już nie mogę się doczekać, aż rozpakuję i zobaczę, co tam się kryje, bo podobno są tam jakieś nowości, których jeszcze nie mam u siebie na hodowli. I tak na koniec jeszcze Wam pokażę, chociaż w sumie nie ma to związku z terrarystyką. Jak widzicie, postanowiłem troszkę ozdobić jeden ze swoich regałów. <laughs> Nawet kurczę, zobaczcie, znalazłem swoje stare kulki magnetyczne z dzieciństwa i udało się zrobić coś takiego. Także no chyba spoko całkiem. To tyle, jeżeli chodzi o nowości z mojej hodowli na ten tydzień. Tutaj mam nieduży braplaścik z nowymi ptasznikami, który dostałem wczoraj właśnie w prezencie od mojego patrona Marcina. Niedługo zajrzymy sobie do środka, zobaczymy, jakie nowości się tam kryją, jakie gatunki w ogóle się tutaj znajdują. Ale póki co ten braplaścik idzie na bok.
Dlatego, że w dzisiejszym odcinku pojawią się też 2 zwierzątka, które nie są ptasznikami. Postanowiłem nagrać właśnie też odcinek, w którym pojawią się nie tylko ptaszniki, ale mam nadzieję, że coś takiego Wam się spodoba i że będzie to naprawdę fajna odmiana, a więc czas brać się do pracy. Jak dobrze wiecie albo i nie wiecie, wujek Szymek hoduje nie tylko ptaszniki, bo posiadam też na swojej hodowli kilka innych zwierzątek, które są taką moją odskocznią właśnie od ptaszników. I tutaj właśnie mamy nieduży fauna boksik, w którym żyje jedno z takich zwierzątek. Mamy tutaj przedstawiciela gatunku Lissahatina sp., czyli najprościej mówiąc afrykański ślimak olbrzymi, który warto też dodać, że w Polsce jest uznany jako gatunek inwazyjny. I właśnie dzisiaj na początku odcinka zaaranżujemy sobie docelowe terrarium dla tego ślimaka. Na razie pojemniczek ze ślimakiem idzie oczywiście na bok, a na moje biurko wjeżdża taka kosteczka, oczywiście z zamykaniem typu gilotyna, bo w innym wypadku ten ślimak, uwierzcie mi albo nie, ale jest w stanie otworzyć sobie sam terrarium. Mają skubańce tyle siły. Ale to tylko informacja tak na marginesie. Mamy kosteczkę i spróbujmy ją w jakiś fajny sposób zaaranżować dla tego dużego ślimaka. Wystrój terrarium zaczynamy oczywiście od podłoża kokosowego. No ja już jestem tutaj przygotowany, nie będę mu tutaj co prawda żałować tego podłoża, ale tak, zamysł jest taki, że tutaj w dalszej części terra będzie tego podłoża nieco więcej, dlatego że te ślimaki lubią kopać, a ja nie chciałbym, żeby on jakimś cudem sobie tutaj zatkał wentylację. A więc zobaczymy, jak wyjdzie, ale zamysł jest taki, żeby przy wentylacji tego podłoża było jak najmniej. Spoko, mamy podłoże, teraz je sobie tutaj troszkę rozprowadzimy. I tak jak mówiłem, żeby było go w okolicach wentylacji jak najmniej, bo nie wiem, jak ten ślimak będzie się tutaj dokładnie zachowywać, ale myślę, że będzie ok tak jak jest teraz. Całkiem niezły początek, ale zanim dalsza część wystroju, to jeszcze przydałoby się wiedzieć kilka rzeczy o zwierzęciu, które ma tu zamieszkać. A więc tak, ślimaki olbrzymie w naturze występują w Afryce Środkowej, tam po prostu klimat pozwolił im na osiągnięcie tak wielkich rozmiarów, no bo małymi ślimakami naprawdę nie są, co za chwilę też zobaczycie. Poza tym te ślimaki w sumie zamieszkują każdy biotop, w którym jest odpowiedni poziom wilgoci, ciepła oraz bezpośredni dostęp do pokarmu. Dobra, mamy fajny nasyp z ziemi.
Trochę to sobie ubiję. W terrarium tego ślimaka, który tutaj zamieszka, naprawdę jeśli chodzi o wystrój, nie ma co szaleć, dlatego że żywe rośliny i tak zostaną albo zeżarte, albo pokryte śluzem, bądź przekopane. Zresztą pokażę Wam to terrarium w kolejnym odcinku, sami zobaczycie, że większość pewnie będzie przekopana i pokryta śluzem, ale wracając do wystroju, to tak jak mówiłem, nie ma co tutaj szaleć, więc dam mu tylko tutaj dekoracyjnie taką sztuczną roślinkę. Oczywiście znacie moje skrzywienie, że upycham wystrój w rogu. Teraz na koniec wystroju tego terrarium przydałoby się pomyśleć jeszcze nad jakąś kryjówką dla pana ślimaka, który ma tutaj zamieszkać, no bo wiadomo, no nie zna tego rewiru. A więc myślę, że taki kawałek korka mu tutaj wstawię bez problemu, ale on mi się nie będzie chciał tak trzymać, więc użyję sobie jeszcze takiego ozdobnego kamienia. I zobaczcie, jaką fajną grotę się tutaj udało zrobić. Fajnie, słuchajcie, udało się wygrzebać jeszcze jeden taki kamień w moim kartonie z wystrojem, a więc jeszcze dla pewności zrobię tutaj podkładkę, żeby panu ślimakowi, który i tak całe życie już ma ciężko, bo dźwiga swój dom na plecach, żeby mu to nie runęło na głowę. Terrarium dla ślimaka gotowe, ale jeszcze zanim go wpuścimy, to trzeba wiedzieć, że te ślimaki lubią spory poziom wilgoci, bo na poziomie około 80%. Lubią też ciepełko, bo około 25 stopni Celsjusza. Jak widzicie, no tu jest troszkę sucho, a więc zdecydowanie trzeba mu to wszystko podlać. Terrarium zdecydowanie gotowe. Jeszcze tylko jeden mały detal, jak słyszeliście na początku, ten zwierzak powinien mieć stały dostęp do wody, a więc ja tutaj wstawię mu taką miseczkę. Nie pytajcie mnie, co to jest, po prostu znalazłem to w kartonie i nie mam pojęcia, czym to było, ale nieduży pojemniczek na wodę jak najbardziej. Nowy domek dla pana ślimaka skończony. Jeszcze chciałem tutaj wkleić takie przyrządy pomiarowe, ale no licho chciało, skończył mi się silikon sanitarny. Całe szczęście ślimak nie jest groźnym zwierzęciem, a więc mogę to wkleić nawet jak już będzie wprowadzony tutaj do środka, do tej kostki. Jeszcze zanim włożę pana ślimaka do nowego terrarium, to wydaje mi się, że jest to dość istotna informacja, bo zobaczcie, sama muszla tego ślimaka mierzy prawie 6 cm długości, co jest dość ważne przy dobiorze zbiornika, w którym chcemy takie zwierzę hodować. Tutaj na 1 cm muszli powinien przypadać 1 litr zbiornika, więc no jest to dość spora proporcja, ale jak widzicie, ślimak też nie jest mały i wygląda na to, że może nawet sam wejdzie do nowego domku. Okej, pan ślimak chyba zmienił zdanie, bo zaczął wędrować w zupełnie innym kierunku, a więc trochę tutaj pomogę naszemu małemu koledze. No i dobra, proszę kolego, to twój nowy dom.
Wskakuj sobie. Ledwo go tutaj włożyłem, minęło może około 10 sekund i patrzcie, już pokazuje rogi, już zaczyna sobie zwiedzać. Wygląda na to, że to dość odważny ślimak. Po kilku sekundach już sobie zwiedza, jak widać nie boi się nowości ani nowego rewiru. Chyba dobrze czuje się w nowym domu, bo zwiedza sobie cały czas. Oczywiście terrarium zostaje na moim biurku na 48H, żebym mógł obserwować, jak pan ślimak radzi sobie tutaj w nowym zbiorniku. Zgodnie z tym, co mówiłem wcześniej, w dzisiejszym odcinku pojawią się dwa zwierzęta, które nie są pająkami. Pierwszym z nich był ślimak. Myślę, że fajnie będzie, jeśli drugie z tych zwierząt pojawi się na sam koniec odcinka. A teraz przyszedł czas, żeby sprawdzić, co dostałem w prezencie od Marcina. Zobaczmy, co kryje się w tym pudełku. Jako pierwszy widzę tutaj papier. Ten dokument to nic innego jak potwierdzenie pochodzenia zwierzęcia, które jest objęte ochroną CITES i wymaga takiego dokumentu, jeśli urodziło się w niewoli. Tutaj, jak widzicie, jednym z pająków ukrytym w tym pudełku jest Tlitocatl vagans od Patryka Wojtaszka ze Spiders Forge. Tutaj również pozdro. No ale ciekawe, bo dużo pająków mam od Wojtaszka, <laughs> także fajnie się złożyło. Czyli wiemy, że na pewno mamy tutaj w tym pudełku Tlitocatl vagans, ale nie widzę tutaj nigdzie podpisów, a więc... Oj, widzicie ten fajny wzorek? Ja już chyba wiem, co to jest, ale dobra, upewnimy się później. Na razie odkładamy. Nie no dobra, przecież ten wzorek na odwłoku jest nie do pomylenia, piszemy na 100%. Wiecie już, co to jest? Wydaje mi się, że co niektórzy z Was już się bez problemu domyślają po tych inicjałach. No to już wiemy, jakie dwa pająki na pewno kryją się tutaj w tym boksiku. Z tego co wiem poza tym, to tutaj w tym największym braplaściku żyje jakiś ptasznik, który na mojej hodowli jest podobno zupełną nowością, a więc na razie go nie ruszam. Zobaczę, bo sam nie wiem, co to jest dokładnie. A teraz spróbujemy odwinąć to i zobaczymy, co kryje się tutaj, bo tutaj Marcin chyba naprawdę zaszalał. No i nie pomyliłem się, zobaczcie, już widzę tutaj dwie kliszówki, nie, trzy kliszówki, w których rozpoznaję gatunki. Szczególnie podoba mi się tutaj, zobaczcie, Pterinopelma Sazimai, czyli pierwszy ptasznik, jakiego w życiu kupiłem i od którego zaczęła się cała moja hodowla.
I muszę przyznać, że teraz czuję się naprawdę wzruszony, no bo sami zobaczcie, no zaczynałem od takiej pchełki. A więc pierwszym pająkiem z kliszówki była Pterinopelma Sazimai, ale naprawdę tutaj Marcin wielki plus dla Ciebie, bo ten widok przywołał naprawdę miłe wspomnienia. Teraz kolejna kliszówka, w której chyba wiem co jest. NH. Wygląda na to, że mamy tutaj Nhandu chromatus i jest nasz ziomuś. Zobaczcie, też nie jest wielki. No ale bardzo fajnie, niech się chowa. A więc drugi był Nhandu chromatus. No dobrze, czas na trzecią kliszówkę. I tutaj, jeśli dobrze kojarzę, to mamy Neoholothele Inicei gold. Tu jest nasz maluch i naprawdę ekstra, bo wygląda na to, że już teraz mam wszystkie trzy odmiany Neoholothele Inicei, także naprawdę jestem mile zaskoczony. I teraz mamy już stuprocentową jasność, jakim gatunkiem jest ten ptasznik, który został nam na koniec. Widzicie sami, mój patron Marcin jest naprawdę super gościem. Póki co z prezentu, który od niego dostałem, wyjąłem Psalmopoeus Irminia, Nhandu chromatus, Pterinopelmę Sazimai, która przywołała u mnie naprawdę bardzo miłe wspomnienia. Neoholothele Inicei gold, też super, bo już teraz mam wszystkie trzy odmiany. I oprócz tego Tlitocatl vagans. Ale teraz przechodzimy do ostatniego pająka, który podobno na mojej hodowli jest zupełną nowością, a ja do tej pory nie wiem, co to jest za gatunek. Przekonajmy się. Żeby nie było, nie mam pojęcia, co znajduje się w tym pojemniku, nie czytałem etykiety z opisem gatunkowym, nie wiem, co to jest za pająk, nie wiem, jak wygląda. Zobaczmy. Podobno zupełna nowość. I co my tu mamy? Jezu, nawet nie wiem, czy ja to dobrze przeczytam. I mamy tutaj ptasznika, który pochodzi z Meksyku. I mamy tutaj Bonnetina Hamela. Naprawdę coś zupełnie nowego. Wow, ale powiem wam, że pierwsze co widzę, że jest to pająk, który robi naprawdę super tutaj gniazdko. I wije sporo siatki, a więc już mi się podoba. Nie no dobra, przecież ja nie wytrzymam, słuchajcie, zobaczę sobie aż z ciekawości, co to jest za ptasznik, bo bardzo interesująco tutaj się... Ło! Ojejku! Poczekaj kolego, zaraz sobie zobaczymy, jak wyglądasz w całości.
Wow! No faktycznie, zupełna nowość, słuchajcie. I robi naprawdę fajne tunele, wije masę siatki. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z prezentu, który wręczył mi osobiście mój patron. No, taki zestawik pająków naprawdę niczego sobie. Chociaż na pewno wielu z Was powie, że tam, bo tutaj to takie gatunki dla początkujących. No właśnie nieprawda, dla mnie bardzo fajne ptaszniki. Ale tutaj naprawdę trzeba się dokształcić, bo wydaje mi się, że ten wyrośnie na naprawdę pięknego ptasznika. Fajnie, bo mam tutaj już nawet na etykiecie, widzicie, podstawowe informacje, skąd pająk pochodzi, temperatura, wilgoć, a więc mniej więcej wiem, jakie warunki tutaj utrzymać w jego pojemniku. W dzisiejszym odcinku nie ma potrzeby aranżacji domku dla tych czterech maluszków, czyli dla Chromatuska, Sazimai, Inicei i Tlitocatl vagans, dlatego że te kliszówki są dla nich wystarczające. Jeśli chodzi o pozostałe dwa ptaszniki, to dla nich domki będę aranżować w przyszłym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam. A teraz, zgodnie z tym, co mówiłem wcześniej, na koniec dzisiejszego odcinka jeszcze zaaranżujemy sobie domek dla jednego zwierzątka, które również nie jest pająkiem, ale podobnie jak ślimak, można powiedzieć o nim, że również dźwiga swój domek na pleckach. Pająki na chwilkę poodsuwałem sobie na bok, bo teraz czas zrobić miejsce dla ostatniego w dzisiejszym odcinku zwierzaka. Poznajcie prawdziwego króla zwierząt. Tak, to jest mój żółw. To jest Stefan i mieszkamy razem już jakieś 3-4 miesiące. Ale że wydaje mi się, że ten pojemnik jest już dla niego nieco za mały, to dzisiaj Stefan również dostanie nowy dom. Stefan, mordo, patrz jaką ci chałupę przygotowałem. Normalnie myślę, że będziesz pan zadowolony jak nigdy. Oczywiście na początek sprawdziłem sobie, czy ten zbiornik na pewno jest szczelny. Zaczynamy tutaj od podłoża, taki drobny żwir. Mała uwaga, zanim coś takiego trafi do zbiornika, dobrze jest to wypłukać, bo naprawdę powiem Wam, że nie jest to za czyste, jak się okazuje, słabo to płukają. Oczywiście to wszystko sobie fajnie tutaj rozprowadzę. Myślę, że zrobię to tu jak najbliżej szyby, żeby w razie czego to było bardziej szczelne, bo powiem Wam, że nie wiem, jaki ciężar wody da radę tutaj wytrzymać ta szyba. Takie troszkę grubsze kamyczki z pojemnika, w którym przez dobre 8 dni właśnie mieszkał żółwik. No zdecydowanie te są nieco grubsze. Następnym elementem, jaki dam tutaj żółwikowi do tego zbiornika, będzie taki spory kamień, na którym będzie mógł się tutaj wylegiwać bez problemu. Obsypię go tutaj tym grubszym żwirem.
Myślę, że będzie fajnie. Dam tutaj jeszcze żółwikowi tą sztuczną roślinkę z jego starego domku, dlatego że już pewnie zdążył się do niej troszkę przywiązać. Z tego co zauważyłem, to cały czas jak się chował, to w jej pobliżu, a więc też mu tutaj włożę. Ostatnie dwie rzeczy, jakie są potrzebne, to taka kosteczka wapna kondycyjnego, witaminki dla żółwi. Po prostu wrzucamy ją sobie gdzieś tutaj. Teraz chwila prawdy, za chwilkę będę zalewać ten zbiornik wodą. Jak widzicie, w razie czego ustawiłem to sobie wszystko nad sporym akwarium, w którym żyje sobie moja aksolotl meksykańska. No i w razie czego, gdyby ta szybka na dole nie wytrzymała ciężaru wody, no to po prostu cała woda poleci tutaj na dół do akwarium, a nie do mnie na podłogę. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok.
Zobaczmy, czy to wszystko będzie miało sens. Zalewamy. Ale na razie nie widzę, żeby coś tutaj ciekło, a więc wychodzi na to, że dobrze to uszczelniłem. Myślę, że tyle wody zupełnie mu wystarczy i na razie nie widzę żadnego przecieku.
I ostatnia rzecz, jaka została do zrobienia, to włożyć zwierzaka do nowego domku. Stefan, pożegnaj się ładnie. Zobacz, wuja. Tutaj to będziesz miał ładnie. Oczywiście żółwika sobie tutaj zabezpieczamy, zamykamy gilotynkę. W dzisiejszym odcinku tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, to zostaw łapeczkę w górę, subskrybuj mój kanał, żeby nie ominęły Cię żadne nowości. Oprócz tego przypominam, że do konkursu na 500 subów dzieli nas tylko 10 kliknięć, także wiecie co robić. Linki do social mediów jak zwykle tutaj poniżej w opisie do tego filmu. A ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko!